Witam Państwa w piątek, 15 dnia czerwca. Już od dziś inwestorzy zaczynają myśleć o tym, co będzie działo się w weekend w Grecji. Będą tam wybory parlamentarne. Ich nieoficjalne wyniki mamy poznać w nocy z niedzieli na poniedziałek, tak więc już na otwarciu rynku walutowego może się dziać dość dużo. Natomiast jeśli chodzi o chwilę obecną, to na euro-dolarze przekroczyliśmy już wspominany poziom 1,26, docierając w okolice 1,2640 i tym samym powoli wybijamy się górą z zarysowanego już wcześniej kanału spadkowego i poruszamy się w kanale wzrostowym, który jest dość stromo nachylony, tak więc to jego górne i dolne ograniczenie w tym momencie powinno stanowić najbliższe miejsce oporu i wsparcia po drodze z poziomem wierzchołka 1,2670. Tak jak wspomniałem, wybory parlamentarne w Grecji mogą tutaj przyczynić się do dość sporych ruchów już w nocy w poniedziałek. Wciąż przyglądamy się sytuacji na rynku funta brytyjskiego, gdzie po raz kolejny mieliśmy test linii trendu zarysowanej na wykresie H4 i ten test ponownie zakończył się powodzeniem, gdzie powstała kolejna formacja świecowa młota, taka sama jak wczoraj, tylko tym razem z o wiele dłuższym dolnym cieniem, natomiast korpus ma podobny kształt i od tego momentu rozpoczynamy ruch wzrostowy, kierując się ponownie w stronę oporu 1,5600. Gdyby ten opór został w końcu pokonany, wtedy też dość szybko moglibyśmy zwyżkować w okolicy 1,5650 bądź też 1,5710. Natomiast takim głównym miejscem, po którego przekroczeniu rynek mógłby zacząć dynamicznie spadać, to okolice 1,5450, gdzie inwestorzy grający już od jakiegoś czasu pozycje długie musieliby je zacząć bardzo szybko zamykać, co przyspieszyłoby dynamikę spadku. Dziś na instrumencie W20 oferowanym przez X-Trade Brokers mieliśmy rolowanie kontraktów terminowych z racji większej płynności już na serii wrześniowej. W związku z tym powstała nam dość spora luka spadkowa na instrumencie W20. Jednakże można przełożyć wszystko to, co działo się w przeszłości, na teraźniejszość, tak więc zamienić serię czerwcową na wrześniową. I tak na wykresie dziennym możemy sobie przenieść całą skalę poprzedniego ruchu oznaczoną jako fala pierwsza, druga i trzecia nieco niżej. W związku z tym wciąż powinniśmy pozostawać w tym najsilniejszym impulsie na fali trzeciej, tym razem już na serii wrześniowej i wciąż oczekiwać jeszcze korekty na fali czwartej, a następnie jeszcze wzrostowej fali piątej. Tutaj ten obraz na chwilę obecną jest dość skomplikowany, w związku z tym poczekamy jeszcze parę dni na rozwinięcie się sytuacji. Z rynków surowcowych i towarowych to rynek złota znajduje się aktualnie w bardzo interesującym miejscu, gdyż na wykresie dziennym testujemy już wcześniej testowaną linię trendu spadkowego.
która może aktualnie powstrzymywać nam falę wzrostów i tym samym na wykresie dziennym na ten moment obserwujemy potencjalną formację spadającej gwiazdy. Jest to prospadkowa struktura świecowa, jednakże na potwierdzenie takiego układu musimy poczekać do zamknięcia się dzisiejszej sesji. Natomiast gdyby w takim kształcie ta świeca wyglądała dziś wieczorem, to można by oczekiwać od poniedziałku ruchu spadkowego, ponieważ wybronilibyśmy linię trendu poprowadzoną po lokalnych szczytach. Natomiast gdyby się okazało, że w efekcie wspomnianych już wyborów w Grecji rynek złota otworzyłby się z luką wzrostową, wtedy też najbliższy poziom oporu to okolice 1670 dolarów za uncję. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.